Dzisiaj poka- to jest poradnik, jak zmienić y, filtr y, paliwa w krosie. Mamy tutaj krosa, mamy tutaj filtr. Trzeba sobie zakupić taki, o, filtr paliwa. I najpierw zakręcamy kranik, który jest tu. Zakręcony jest, to podstawiamy coś i zdejmujemy najpierw to. Zdejmujemy. Teraz mocno bierzemy, wyciągamy. Wyciągamy. O, wyszło. O kurde, leje mi się. O, cały się oblałem paliwem. Paliwem. Teraz drugie. I spinacz. Bierzemy i ściskamy i bierzemy. O. I teraz jeszcze... Oj, leje się. Wylewam. Niech se tu cieknie. I teraz... Teraz tu tak samo trzeba to... O, mam. Tutaj jest. I tutaj jest pozdejmowane. Dobra. To tu kładziemy. Teraz mamy nowy. O, jeszcze spuścimy. Lepiej spuścić to paliwo. Spuszczamy to paliwo. Czekajcie. I teraz zakładamy nowy. Tutaj mam. E, no. Dobra, filtr został zamontowany. Teraz bierzemy te takie spinacze. Bierzemy, ciągniemy. Teraz naciskam. Oj, ucieka mi. Teraz napinamy i i zakładamy. O, mamy jeden, teraz drugi spinacz. Tutaj, no, jest. I teraz przekręcamy kranik. O, już się tutaj widać, że napełnił się. <laughs> Dobra, teraz, o, ucieka mi. Dobra, teraz bierzemy kluczyk. Przekręcamy stacyjkę i odpalamy. Zobaczymy, czy działa.
Oj, coś nie działa. Oj, dobra, usiądę. Dobra, ładnie ciągnie. Kurde, oj. Dobra. To na tyle w tym filmie. Do wi- Nara.